Cześć, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie na tym kanale. Dzisiaj chciałbym wam udowodnić, czy wyrzutnia Steve'a zadziała na survival. Na kreatywie nas wywalało. Ale czy Steve przeżyje z elytrą, spodniami yy, diamentowymi, z, z butami i hełmem. Mnie sam to ciekawi, czy napędzi elytrę. Choć może Steve zginąć od siły uderzenia tych end crystali. Przeprowadzimy na pewno kilka, ale to kilka bardzo specyficznych testów, które dadzą nam ostateczną odpowiedź. Tak, uwaga. Nie. Oczywiście, że nie. W diamentowych rzeczach nie wytrzymamy. Ja robię w tej chwili cięcie, widzimy się za chwilę. Dobrze, już jestem po tym cięciu i teraz przygotowałem jeszcze na spodnie, hełm i buty na Protection cztery. I to już jest ciekawsze. Jeszcze musimy tylko odbudi- odbudować naszą ukochaną manchinkę wyrzutnię Steve'ka. Ojeju, po co ja to zrobię? Nie używam. Nie wiem, nie wiem. Zrobię kolejne cięcie i widzimy się za chwilę, jak już zbuduję tę maszynę. Już jestem. I jeszcze muszę zmienić tylko na survival. Jeszcze zobaczymy dwa testy. Yy, na, na protection spróbujemy jeszcze skok z jabłkiem i złotym jabłkiem. A jak nie wyjdzie nam ze diamentowymi, to potem jeszcze na Protection cztery. Dużo naprawdę tego się nam znajdzie. Mamy to? Wszystko na sobie? Mamy. O nie, zapomniałem o jednej rzeczy. Nie. Protection cztery także nas nie uchronił. Więc ja przygotowuję kolejne rzeczy i my widzimy się już za parę chwil dosłownie. Dla was to będzie parę sekund, ale dla mnie to jest piętnaście minut, zanim się wszystko przygotuje. Więc tak, cięcie robimy i widzimy się już za chwilę. Cześć, jestem z powrotem i jestem po naprawdę długim cięciu już z dziesięć minut temu. Dużo było przygotowań. I teraz też yy, na te odpowiednie pole widzenia wziąłem, które chciałem. Tu, tu.
Aha! Byliśmy na kreatywnym. Robię cięcie. Coś nie zdążyłem wyłączyć kreatywnego, przepraszam. Cześć, witajcie z powrotem. Już jestem i teraz jest test. Zwykłe diamentowe rzeczy plus złote jabłko są w stanie, żeby Steve przeżył. Nie. Porażka. Robię kolejne cięcie i widzimy się za chwilę. Uwaga, po cięciu witam was z powrotem. I teraz podwyższyłem trochę próg dla naszej, dla tych Ender Crystal, czy nas zniszczą, bo jeszcze mam w planach, zobaczcie, teraz są zwykłe rzeczy. Są zwykłe rzeczy diaksowe, kontra, też elytra i koks jabłko. To jest bardzo ciekawe. Potem jeszcze sprawdzę na protection. Co? A jednak, jednak. Podwyższamy próg. Złote jabłko plus rzeczy Protection cztery. Więc robię kolejne cięcie i widzimy się za chwilę, a dla mnie to jest kolejne piętnaście minut przygotowań. I teraz jeden z najmocniejszych testów. Rzeczy Protection cztery i złote jabłko. E. Nie! O nie, więc zostaje ostatni wybór. Rzeczy Protection cztery diaksowe oraz koks i jabłko. Widzimy się po cięciu. Ostatnim już cięciu. A teraz ostateczny też chwila prawdy. Czy Steve zjedzący Golden Apple, Cox Golden Apple, mając na sobie rzecz Protection cztery, wygra z siłą Ender Crystal i czy polecimy elytrą? Więc to możliwe. Zapamiętajcie sobie. Buty, spodnie, hełm muszą być na Protection cztery. Muszą być na Protection cztery, musicie zjeść koks i jabłko i wtedy przeżyjecie. Jak widzieliście, odrzuciło mnie normalnie, więc to możliwe.
Bo zbagowałem elytrę! Więc to też odcinek jest zbagowania. A nie, to na shifcie byłem. A to widzicie, na shifcie elytro jakby się troszeczkę zmienia. Nie wiem, czy to normalne, wie, ale więc tak, kończymy ten odcinek finishem. Finished. Dowiedliśmy tego, że wyrzutnia Steve jest taka, że osoba, która gra na survivalu, jest ją w stanie przeżyć. Mając na sobie rzeczy Protection cztery, di diamentowe, hełm, spodnie i buty, mając na sobie elytrę i oraz jedzący koks jabłko. Więc to chciałem wam dziś zaprezentować, więc tak siemanko, cześć, pa pa. Pa, pa.